Co to jest wiata? W jaki sposób i gdzie można ją wystawić? Chcesz wybudować sobie wiatę na swojej działce, ale nie wiesz, jak to zrobić legalnie? Spokojnie, w tym odcinku odpowiem na to pytanie. Cześć! Z tej strony Rafał z Krzysztofiak i Babiak Architekci. W tym materiale powiem co nieco o wiatach. Co to są wiaty, w jakich odległościach od granic można je stawiać oraz jaka procedura urzędowa obowiązuje przy budowie wiaty. Tak więc, nie przedłużając, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Wiata jest obiektem budowlanym, należy do kategorii budowli. Nie możemy jej zaliczyć do budynków ze względu na jej charakter oraz konstrukcję, w jakiej jest wybudowana. Prawo budowlane nie określa dokładnie, co to jest wiata. Tak samo nie znajdziemy w prawie budowlanym definicji, czym jest wiata i jak ma wyglądać. Dlatego bardzo często rodzi to wątpliwości, czym jest wiata, a kiedy obiekt wiatą już nie jest. Skoro nie ma definicji, to skąd mamy wiedzieć, czy dana budowla jest wiatą, czy nią nie jest? I dlaczego to takie ważne? Ważne jest choćby dlatego, żeby wiedzieć, w jakim trybie administracyjnym możemy taką wiatę wybudować. A konkretnie chodzi mi o to, czy wiata wymaga pozwolenia na budowę, czy wystarczy tylko zgłoszenie. Ale o tym powiem w dalszej części tego materiału. Tak więc do określenia tego, czy nasza wiata jest wiatą, czy nie jest, możemy posłużyć się wyrokiem Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Poznaniu z dnia dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Sygnatura akt w opisie. Można sobie sprawdzić i powołać się na nią. Według tego orzeczenia wiata to konstrukcja oparta na słupach, które stanowią podstawowy element konstrukcyjny. To one utrzymują dach znajdujący się nad obiektem i wiążą budowlę z gruntem. Oraz drugi ważny element lub cecha, jaką musi posiadać wiata, to brak ścian, czyli obiekt nie posiada zewnętrznych przegród nośnych, czyli nie jest zamknięty. Gdzieniegdzie w internecie, szczególnie na różnych forach budowlanych, znajdziemy artykuły, w których autor pisze, że wiata może mieć ściany, ale nie z każdej strony, że przynajmniej jedna strona wiaty nie może być, nie może mieć ściany. I tak, jest to prawda, ponieważ częściowe wybudowanie ścian nie zmienia charakteru obiektu, jeżeli te ściany nie stanowią elementu konstrukcyjnego wiaty, czyli nośność konstrukcji zapewniają słupy, a nie ściany nośne. Jest na to wyrok W S A w Gdańsku z dziewiętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Sygnatura tego wyroku również znajduje się w opisie.
Tak więc nieposiadanie ściany lub ścian o oraz brak wydzielenia z przestrzeni za pomocą przegród budowlanych są tymi cechami, które odróżniają wiatę od budynku. Wynika z tego jasno, że wiata nie może mieć ścian nośnych, tylko jej konstrukcja oparta jest na słupach nośnych oraz obudowana z każdej strony, przy czym trzeba zwrócić uwagę, że za ścianę wiaty uważa się również ścianę obiektu sąsiedniego, do którego ta wiata przylega. Na to też jest wyrok Naczelnego Sądu Administracyjnego z dnia siódmego listopada dwa tysiące siedemnastego roku. Sygnatura sprawy w opisie. A co to oznacza? Oznacza to tyle, gdy chcemy wybudować wiatę w sąsiedztwie innego obiektu przy istniejącej ścianie, to nie możemy wiaty obudować z pozostałych trzech stron, ponieważ wtedy już nie będzie wiatą, tylko budynkiem. Wiaty mogą być różne, mogą różnie wyglądać oraz mieć wszelakie zastosowanie. Najczęściej spotyka się formę zadaszonej konstrukcji wspartej na słupach bez ścian, wykorzystywanych jako zadaszenie dla samochodu lub gospodarczych, pod którymi składuje się opał lub jakiekolwiek materiały. Mogą to być również materiały budowlane. Inną formą wiaty mogą być przystanki autobusowe, tramwajowe, gdzie wiata obudowana jest najczęściej z trzech stron, a jedna strona jest otwarta. Ogólne przeznaczenie wiaty jest takie, aby chroniła przed warunkami atmosferycznymi jak wiatr czy deszcz. Natomiast wiaty nie dają ochrony termicznej, ponieważ ściany nie są izolowane termicznie oraz przynajmniej jedna strona jest otwarta, więc wewnątrz wiaty mamy taką samą temperaturę jak na zewnątrz. Tutaj pojawia się najczęściej problem z tym, jak określić odległość wiaty od granicy. A dlaczego, zapewne zapytacie. Jeśli chodzi o wiaty, to nie zawsze obowiązują je przepisy zawarte w warunkach technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Co mam na myśli mówiąc, że nie zawsze? Musimy rozróżnić dwie kwestie, takie jak wiata jako obiekt wolno stojący oraz wiata jako integralna część budynku, na przykład mieszkalnego, funkcjonalnie z tym budynkiem powiązana. Paragraf dwunasty warunków technicznych odnosi się do budynków, a skoro wiata wolno stojąca nie jest budynkiem, tylko budowlą, więc te zapisy do niej się nie odnoszą. I teoretycznie e, taka wiata, taką wiatę możemy wybudować zaraz przy granicy, ale to też nie jest tak do końca, ponieważ obowiązują nas w tym przypadku przepisy przeciwpożarowe. Tak więc, jeśli działka sąsiednia nie jest zabudowana, to w wielkim skrócie moglibyśmy wystawić wiatę wolnostojącą zaraz przy granicy.
Natomiast jeśli działka sąsiednia jest zabudowana, to już tak łatwo nie będzie. Druga kwestia to jeśli wiata jest integralną częścią budynku, funkcjonalnie z nim połączona, to obowiązują nas przepisy jak dla budynku, czyli stosujemy się do paragrafu dwunastego. Co do odległości wiaty od dróg publicznych, to obowiązuje nas ustawa o drogach publicznych, a konkretnie artykuł czterdziesty trzeci ustęp pierwszy, do którego musimy się zastosować. W zależności od tego, jaką wiatę chcemy wybudować, mamy do dyspozycji trzy tryby. Pierwszym z nich jest pozwolenie na budowę. Korzystając z pozwolenia na budowę, możemy wybudować w zasadzie jakąkolwiek wiatę, jaka nam się podoba. Oczywiście musi być zgodna z zapisami miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz innymi. Co do wielkości takiej wiaty, to ograniczenie będzie wynikało z powierzchni zabudowy określonej w M P Z P oraz przepisów choćby przeciwpożarowych. Mówimy tutaj o dużych wiatach, które mają powierzchnię powyżej pięćdziesięciu metrów kwadratowych powierzchni zabudowy. Taka mała anegdotka. Jakiś czas temu zaprojektowaliśmy wiatę, która miała powierzchnię zabudowy niecałe pięć tysięcy metrów kwadratowych, czyli prawie pół hektara. To jest kawał wiaty i w takim przypadku musieliśmy spełnić w zasadzie wszystkie warunki, jakie są w warunkach technicznych. Ale to tak na marginesie. Drugim trybem jest zgłoszenie, czyli chcemy sobie postawić małą wiatę i nie ma, i nie mamy ochoty bawić się w pozwolenia na budowę, to zaglądamy do ustawy Prawo budowlane, artykuł dwudziesty dziewiąty, punkt pierwszy, ustęp czternasty, gdzie mamy zapis, który nam mówi, że na zgłoszenie możemy wybudować wiatę o powierzchni zabudowy do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. Przy czym łączna liczba takich wiat na działce, na której chcemy postawić te wiaty, nie może przekraczać dwóch, dwóch wiat na każde pięćset metrów kwadratowych powierzchni działki. Z tego zapisu wynika, że jeśli mamy działkę na przykład pięćset metrów kwadratowych, to możemy zrobić maksymalnie dwie takie wiatki, ale gdybyśmy chcieli zrobić sobie trzecią, to będzie ona już wymagała pozwolenia na budowę. Jeśli jesteśmy rolnikiem, to korzystając z artykułu dwudziestego dziewiątego punkt pierwszy ustęp trzydziesty drugi możemy wiatę zrobić na zgłoszenie trochę większą. Taka wiata o prostej konstrukcji związana z produkcją rolną może mieć powierzchnię zabudowy do trzystu metrów kwadratowych, a jej rozpiętość nie może przekraczać siedmiu metrów i wysokość również siedmiu metrów. Oraz, ważna sprawa, obszar oddziaływania takiej wiaty musi się w całości mieścić na działce, na której została zaprojektowana. W przeciwnym wypadku nie możemy iść tym trybem na zgłoszenie, jeśli oddziaływanie wyjdzie poza działkę. Trzecim trybem jest skorzystanie z artykułu dwudziestego dziewiątego punkt drugi ustęp drugi prawa budowlanego, który mówi nam, że wiata o powierzchni zabudowy do pięćdziesięciu metrów kwadratowych sytuowana na działce, na której znajduje się budynek mieszkalny lub działka przeznaczona jest pod budownictwo mieszkaniowe, przy czym łączna liczba tych wiat na działce nie może przekraczać dwóch na każde tysiąc metrów kwadratowych powierzchni działałki, to na taką wiatę nie potrzebujemy ani pozwolenia na budowę, ani nawet zgłoszenia. To tyle w tym materiale. Jak widzicie, zwykła wiata, niby prosta sprawa, a potrafi nieźle zamieszać. Gdybyście mieli jakieś wątpliwości lub pytania, to zapraszam do skorzystania z naszych konsultacji. Chętni mogą zarezerwować sobie taką usługę pod numerem telefonu sześćset pięć czterysta trzydzieści osiem zero trzydzieści dwa lub pisząc na maila biuro małpa k i b architekci kropka p l. Koniec autoreklamy. Mam nadzieję, że wiadomości, które w tym odcinku przekazałem, będą pomocne dla Was. Jeśli podobał Wam się materiał, to zostaw łapkę w górę oraz kliknij subskrypcję tego kanału, jeśli jeszcze tego nie zro-, nie zrobiłeś. Tymczasem dzięki za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!